Witamy Państwa w kolejnym wydaniu Kuriera Żorskiego w poniedziałek ósmego sierpnia. Od kilkuset lat mieszkańcy naszego miasta idą w pielgrzymce do Jastrzębia, aby uczcić Bożą Opatrzność. Jak zawsze grupa pięćdziesięciu osób wyruszyła spod kościoła Świętych Apostołów Filipa i Jakuba. Pielgrzymi zgromadzili się pod kościołem farnym punktualnie o dwunastej w południe. Przed wyjściem odmówili wspólnie modlitwę, a błogosławieństwa na drogę udzielił im dziekan ksiądz Stanisław Gańczosz. Szli młodzi i dorośli, całe rodziny, dzieci oraz starsi. W grupie znajdowały się osoby, dla których pielgrzymowanie do Jastrzębia jest tradycją od kilkudziesięciu lat. Celem wędrówki był kościół pod wezwaniem Świętej Katarzyny i Opatrzności Bożej. Znajduje się tam stary, charakterystyczny i unikalny obraz Bożej Opatrzności. Pielgrzymi szli podziękować Bogu za opiekę oraz prosić o dalsze łaski. Do tego kościoła idą także sami jastrzębianie oraz mieszkańcy Rybnika. Żorscy pątnicy dotarli do celu w kilka godzin. Na miejscu odbyła się msza święta, a potem parafialny festyn. Nazajutrz o siódmej rano odprawiono mszę świętą w intencji pielgrzymów z Żor.
Bo to jest pielgrzymka ślubowana. I tak ludzie zatracają pojęcie ślubu. To jest ślubowane, czyli jak było przyrzeczone, to trzeba spełnić.
Na czym ten ślub polega? Mhm.
I
Ma Pani też satysfakcję ze spełniania tego ślubu osobiście.
ja tak patrzę, tak, ale patrzę, że właśnie się zaczyna lekceważyć ślub od tego ślubu naszego, poprzez śluby jasnogórskie i poprzez śluby te rodzinne, małżeńskie idzie. I jakoś trzeba przywrócić wartość i wagę tego słowa ślub.
Mhm. To jest odpust ku czci Opatrzności Bożej. A za co Pani sama osobiście dziękuję o Bożej Opatrzności?
Za to, że te huragany, które chodzą nad Polską, już nie mówię o świecie, nas omijają. Ja czuję parasol nad nami. Już kiedyś mówiłam, że przodkowie, składając ślub, powierzyli nas Bożej Opatrzności. I w herbie parafialnym, w pieczęci parafialnej jest ten herb Opatrzności Bożej. I trzeba to dostrzegać, że nas te wszystkie burze omijają.
I za to Bogu dziękuję.
To jest i dziękować, bo najczęściej się idzie prosić, ale y, tu trzeba dziękować, bo to się wydaje, to było kiedyś dawno, ale to jest ciągle aktualne. Te wszystkie, ja mówię, huragany, jak na to patrzymy z przerażeniem, to, to trzeba sobie uświadomić, że trzeba iść i dziękować. A prosić, no każdy ma swoją jakąś tam rodzinną intencję osobistą i tak dalej, ale to jest y, niesamowite, co się dzieje, a, a nas to jakoś tak szczęśliwie mija.
Pani by może chciała coś dodać?
To, to jest... Nie, nie, tylko chciałabym, że pani Halka jest propagatorką, no bardzo silną, bardzo mocną, niezachwianą, wszędzie pisze, oręduje, żebyśmy jednak szli i kontynuowali te pielgrzymki. Ja już idę dwudziesty rok, chyba dzięki pani Salomei, <laughs> bo stać jesteśmy do Częstochowy, ale do, do Jastrzębia nas stać jeszcze na to. Podziękować i prosić o dalsze.
Za co pani szczególnie chciała Bogu podziękować w tej pielgrzymce?
Podziękować za to, co mamy, za zdrowie, za rodzinę, za wszystko. Dziękujemy i prosimy o dalsze.
Przez dwa dni rejon skateparku zaroił się od miłośników niezwykłych wyczynów. Impreza pod nazwą Extreme Summer to nowa propozycja żorskiego Mosiru. Weekend ze sportami ekstremalnymi był pierwszą tego typu imprezą z okazji dwudziestolecia Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jubileusz przypada na okolice października, zatem od tej pory aż do jesieni czekać będą na mieszkańców cykliczne, różnorodne imprezy jubileuszowe. Extreme Summer zgromadził cyklistów, amatorów deskorolki, ścianek wspinaczkowych oraz innych dyscyplin, z których dużym zainteresowaniem cieszył się wodny tor ślizgawkowy.
Festiwal Sportów Ekstremalnych to nasza nowa propozycja dla mieszkańców miasta Żory. Jest to impreza w ramach obchodów również dwudziestolecia Mosiru w Żorach. Zaplanowaliśmy ją na dwa dni, dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego lipca. Jak widać, atrakcji jest, jest mnóstwo. Do godziny dwudziestej trwa impreza. Jest szereg urządzeń, które zostały przygotowane na czas trwania tej imprezy.
dwudziestego czwartego lipca to święto wszystkich policjantów. Także żorscy funkcjonariusze z tej okazji spotkali się z prezydentem miasta, komendantem miejskim oraz przedstawicielami Komendy Wojewódzkiej. Spotkanie odbyło się w Urzędzie Stanu Cywilnego. Swoją grupę zawodową reprezentowali stróże prawa, którzy tego dnia otrzymali awanse na wyższe stopnie oraz szczególne nagrody i wyróżnienia. Policjantom dziękowano za ich trudną i niebezpieczną pracę. Swoje słowo do zebranych powiedzieli oprócz miejskiego komendanta, młodszego inspektora Sławomira Sałbuta i prezydenta miasta Waldemara Sochy, także przedstawiciel Komendy Wojewódzkiej Policji młodszy inspektor Władysław Konkol oraz prokuratury rejonowej w Żorach Leszek Urbańczyk. Zebrani obejrzeli także specjalny film promujący policję. Najprzyjemniejszym elementem kameralnej uroczystości było oczywiście otrzymanie nominacji. W sumie doczekało się ich pięćdziesięciu pięciu funkcjonariuszy. W tym roku także czterech mundurowych otrzymało odznaczenia Zasłużony Policjant oraz odznaki za długoletnią służbę.
Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski postanowieniem numer trzysta dwadzieścia dwa przez dwa tysiące jedenaście z dnia pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej odznaczył medalem złotym za długoletnią służbę aspiranta sztabowego Grzegorza Małas, aspiranta Janusza Karwot. Wymienieni policjanci wystąp. O wręczenie odznaczeń proszę pana naczelnika Wydziału Kontroli oraz pana komendanta Miejskiego Policji w Żorach.
Chciałbym Wam życzyć, żebyście tę bardzo dobrą passę, która trwa od kilku lat, utrzymali, żeby te wyniki były coraz lepsze, żebyście byli usatysfakcjonowani z pracy w policji, żebyście spotykali się z uznaniem, z wdzięcznością waszych sąsiadów, mieszkańców Żor. Bardzo Wam dziękuję. Życzę, żeby udawało Wam się realizować i Wasze zawodowe zamierzenia, ale również Wasze osobiste, rodzinne. Dziękuję.
Naprawdę wyniki, które żeśmy osiągnęli, były na miarę naszych możliwości. Efektem tych wyników praktycznie są wasze nominacje na wyższe stopnie policyjne i nagrody, które otrzymaliście, jak również y, odznaczenia. Biorąc pod uwagę, że nasza jednostka jest bardzo mała, to należy zauważyć, że du- dużo osób jest awansowanych i, i nagradzanych. Chciałem tutaj ukłonić się do pana prezydenta Waldemara Sochy, jak również do przedstawicieli Rady Miasta, że doceniają naszą pracę i zauważają, że nasze, nasze zaangażowanie przekłada się na skuteczność i osiąganie odpowiednich celów. No i podziękować za to, że to są nie tylko nagrody corocznie ufundowane na Święto Policji, ale również pomagają nam jako organa, organowi państwowemu w funkcjonowaniu. Często otrzymujemy pieniążki, czy to na dodatkowe patrole, czy to na samochody, czy na prozaiczne rzeczy związane z remontem naszej komendy, dzięki czemu budynek na razie w środku wygląda tak, jak, tak, tak jak wygląda. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie. Z okazji Święta Policji życzę Wam samych sukcesów, awansów. Te życzenia też kieruję do Waszych rodzin.
Artyści się rozjechali, ale pozostały obrazy. dwudziesty drugi plener malarski w Żorach zakończyła tradycyjna wystawa. Ekspozycja plenerowych dzieł niestety nie odbyła się jak planowano w plenerze, gdyż aura nie była w tym roku łaskawa dla artystów. W zasadzie plener był plenerem głównie z nazwy. To jednak nie przeszkodziło w stworzeniu jak zawsze ciekawych prac pokazujących Żory z innej strony. Dzieła zaprezentowano w holu hotelu Żory. Jak zwykle nie zabrakło pejzaży, nowych ujęć żorskiej starówki, a także natury. Ilu artystów, tyle wizji naszego miasta. Jeśli tradycji stanie się zadość, efekty pleneru zobaczymy także już jesienią w galerii na Starówce. To już wszystko w tym wydaniu Kuriera Żorskiego. Dziękujemy za uwagę, a na kolejny program zapraszamy już w środę dziesiątego sierpnia. Do zobaczenia.